Witam Was, kochani zdrapkowicze, na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. A ja dzisiaj wchodzę do odcinku z kolejnymi zdrapkami za 5 zł. Wkład w ten odcinek to 15 zł. Mam nadzieję, że dzisiaj nam się poszczęści i w końcu coś fajnego wygramy. Tym bardziej, że udało mi się dorwać jedną fajną zdrapkę. Jest to podwójna gra. Mamy tutaj grę, a z tyłu również mamy dodatkowe gry. Coś fajnego, coś innego. Skupiamy się dzisiaj, żeby cokolwiek wygrać, chociaż żeby nam się zdrapki dzisiaj zwróciły. Także, kochani, zabieramy się za którą od szalonych zakupów zaczniemy sobie. Do wygrania 150 tysięcy złotych, dwa bonusy również są i tutaj ta sama zasada co w większości zdrapek, czyli jeżeli jakikolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. I tutaj najmniej, jeśli cokolwiek trafimy, to jest 5 zł, no i oczywiście najwięcej 150 tysięcy. Znajdź kwotę i wygraj tę kwotę. I tak jest w pierwszym i w drugim bonusie. Zacznijmy sobie od bonusów. Nie ma żadnej kwoty. Bonus drugi. Również nie ma. Więc teraz drapiemy nasze wygrywające liczby. 8, 16, 17 i 39. 13, 7, blisko było, 21, 22, 24, 27, 38, też blisko, 30 i niestety 19. Nie udało nam się w tej grze nic wygrać. Naprawdę coś mnie te zdrapki ostatnio nie lubią. Zabieramy się teraz za premię. Na wygranie jest tutaj 150 tysięcy złotych. Możemy wygrać. I tak, tutaj musimy znaleźć dwa identyczne symbole i przypisamy, przepraszam, i wtedy wygrywamy kwotę przypisaną do tej gry.
Jeśli znajdziemy trzy identyczne symbole, wtedy mnożymy razy 2. W takim razie drapiemy. Gra pierwsza. Arbuz, wiśnie i worek. Pik, kwiatuszek i karo. Winogrono, korona i siódemka, ale tutaj o siódemce akurat nie ma mowy, więc raczej chyba nic nam siódemka nie przyniesie szczęścia. 7, kwiat i kier, worek, winogrono i moneta, kier, śliwka, wiśnia. I ostatnia gra arbuz, biedronka i korona. No niestety i tym razem nam się nie udało, także no naprawdę, no ta zła passa widzę, że jakoś faktycznie nie mija. Nie mogę nic tutaj wygrać. Ale nic, kochani moi. Została nam jeszcze trzecia, jakaś taka podwójna, fajna gra. I mam nadzieję, że chociaż tutaj uda nam się wygrać. Tu jest oczywiście tak samo. Trzy liczby. 11, 38 i 34. I teraz nasze liczby. 21, 16, 6, 14, 23, 37, 17, 9, 4, 8, 25, 12, 30, 18 i 35. Nie no, po prostu jestem w wielkim szoku, bo nic mi nie idzie ostatnimi czasy. Mamy jeszcze z tyłu. Z tyłu co tu jest? Otwórz, pisze. Otwórz. Ale jak? Aha. I mamy chyba tutaj znaleźć trzy takie same. Aha, legenda. Jak znajdziemy trzy takie same, to ile wygrywamy? Mamy tutaj legendę na samym dole. Otwieramy drugie. O, już myślałam, że coś będzie, ale niestety.
Tutaj też nie ma nic. I ostatnie. Też niestety nie ma nic. Także kochani, żadnych z tych zdrapek nie udało mi się wygrać, nawet żeby one mi się zwróciły w jakiś sposób. To jest fajne, to myślę, że można by tutaj było coś wygrać, ale niestety mi po prostu jakaś zła passa sprzyja. Napiszcie, kochani, czy Wam się udało ostatnio coś wygrać z zdrapki, czy tylko ja mam jakiegoś takiego pecha faktycznie. I kochani, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do oglądania, do łapkowania. I kochani, w takim razie życzę Wam miłego wieczorku albo poranka, w zależności kiedy oglądacie. I do następnego drapania. Pa, kochani.